Czarna Dama z Krzysztoforów. Nie jest duchem ani groźnym, ani złośliwym, ale powiadają, że napotkanym osobom zdradza datę, a nawet godzinę śmierci. A spotkać ją można w pałacu Krzysztofory, który od wieków zamieszkuje, ukazując się zazwyczaj około północy. Za życia znana była jako Anna Branicka. Pochodziła z możnego krakowskiego rodu i wyszła za mąż za dostojnika i właściciela ogromnego majątku Sebastiana Lubomirskiego. Miała z nim 8 dzieci, w tym Eleonorę, która teraz czuwa nad rodzinną kaplicą w kościele Dominikanów. Była osobą pobożną i nie szczędziła środków na działalność dobroczynną. Ufundowała klasztor sióstr dominikanek na Gródku wraz z kościołem słynącym z cudownego obrazu Matki Boskiej Śnieżnej. Po śmierci męża Anna przybrała wdowie szaty i już zawsze nosiła się na czarno. Pochowano ją w rodowej kaplicy u Dominikanów, lecz jej duch pozostał w pałacu Krzysztofory i czasem ukazuje się jego gościom i mieszkańcom. Po raz pierwszy, jeszcze przed pogrzebem Anny, jej zjawę ujrzał pułkownik Wąsowicz, oficer w służbie u Lubomirskich. Przerażony od razu pobiegł do zakonników, którzy otworzyli trumnę i potwierdzili, że zmarła nadal w niej spoczywa. Stało się jasne, że wojskowy zobaczył ducha. Podobny los spotkał też króla Jana Kazimierza, krakowskiego biskupa Kajetana Sołtyka oraz twórcę krakowskiego teatru i ówczesnego właściciela pałacu Jacka Kluszewskiego. Każdemu z nich Czarna Dama obwieściła datę śmierci. Najgorzej jednak skończyło się to dla pana Kluszewskiego, który usłyszał od zjawy, że umrze już za 3 dni. Nieszczęśnik tak się tym przejął, że biegał po całym mieście i rozpowiadał o tym znajomym. A że był już w podeszłym wieku, bieganina mocno mu zaszkodziła i umarł na serce w wyjawionym przez damę terminie. Jak tu nie wierzyć takiemu duchowi?